W zadaniu kolejnym wiemy, że pole kwadratu, czyli zapiszmy sobie, to suma pól prostokątów o danych wymiarach. No i teraz wiemy, że jeden prostokąt, może sobie prostokąt nawet narysujmy, ma wymiary, zaraz spojrzymy tutaj do podręcznika, dwa pierwiastki z trzynastu, to zapiszmy, oraz dwa pierwiastki z trzy i jednej czwartej. Natomiast drugi prostokąt też go sobie o tutaj gdzieś narysujmy, jakiś zupełnie dowolny. Tu mamy dwa pierwiastki z dwóch oraz dwa pierwiastki z ośmiu. To są tylko i wyłącznie rysunki poglądowe. Czyli tak, jeżeli policzymy sobie, jeżeli chcemy policzyć pole kwadratu, to musimy policzyć pole prostokąta pierwszego, pole prostokąta drugiego i te wyniki do siebie dodać. Czyli pole prostokąta pierwszego, no to będzie oczywiście a razy b, gdzie a to będzie długość jednego boku, b to będzie bo-, długość boku drugiego. Czyli możemy zapisać, że pole prostokąta to dwa pierwiastki z trzynastu razy dwa pierwiastki z trzech całych i jednej czwartej. No i teraz mnożymy, czyli dwa razy dwa to cztery, pierwiastka z trzynastu pierwszych razy trzy i jedna czwarta, włączmy to sobie do no, trójkę do ułamka, trzy razy cztery dwanaście plus jeden trzynaście, czyli mamy trzynaście czwartych. Zatem pole to będą cztery pierwiastki. trzynaście razy trzynaście to sto sześćdziesiąt dziewięć, jeden razy cztery to będzie cztery. No i teraz wyłączamy sobie pierwiastek i z licznika, i z mianownika. Pierwiastek ze stu sześćdziesięciu dziewięciu to trzynaście, pierwiastek z czterech, z czterech to będzie dwa. Zatem pole pierwszego prostokąta to cztery pierwsze razy trzynaście drugich, skracamy sobie przez dwa, czyli dwa razy trzynaście to będzie dwadzieścia sześć. No i spójrzmy teraz na drugi prostokąt. Tu też oczywiście pole to będzie a razy b, czyli mamy tak, to będzie bok A, czyli dwa pierwiastki z dwóch, bok B to dwa pierwiastki z ośmiu. Zatem dwa razy dwa to cztery, pierwiastki dwa razy cztery, dwa razy osiem to szesnaście, a pierwiastek z szesnastu to cztery, czyli mamy cztery razy cztery, czyli pole wynosi szesnaście. Zatem wiemy, że pole naszego kwadratu to suma długości pól prostokąta, czyli mamy dwadzieścia sześć oraz szesnaście.
Czyli pole kwadratu to będzie czterdzieści dwa. No dobra, znamy już pole, a my chcemy wyznaczyć długość boku kwadratu. Czyli skoro to jest pole kwadratu, to wzór na pole kwadratu to będzie a kwadrat. Czyli w miejsce literki P możemy podstawić czterdzieści dwa, skoro tyle wynosi pole tego kwadratu. Ewentualnie można też zapisać, że a kwadrat to będzie czterdzieści dwa. No zatem długość boku to będzie pierwiastek drugiego stopnia z czterdziestu dwóch, czyli pomiędzy jakimi liczbami będzie znajdował się, znajdował się pierwiastek z czterdziestu dwóch? No pomiędzy pierwiastkiem z trzydziestu sześciu a pierwiastkiem z czterdziestu dziewięciu, czyli między szóstką a siódemką. No i teraz bliżej będzie do szóstki, od trzydziestu dwóch będzie bliżej do trzydziestu sześciu niż do czterdziestu dziewięciu, czyli długość boku kwadratu to w przybliżeniu sześć centymetrów.